Halo, witam Was wszystkich, moi drodzy meteomaniacy, w kolejnym materiale na naszym kanale i dziś oczywiście rozmawiać będziemy dalej o pogodzie. Dalej o pogodzie, no niestety te materiały, te obrazy z południowego zachodu Polski cały czas docierają do nas. Ja też jestem na bieżąco z tą sytuacją i to po prostu, co tam się dzieje, jest przerażające. Za moimi plecami udało mi się dokopać do kamery z Lądka Zdroju. Tutaj jest rynek, aktualna kamera w tym momencie. Oczywiście zasięg, tam też jest z tym problem, ale praktycznie żadne kamery nie działają oczywiście z Kłodzka, nie działają też chociażby z Głubczyc, przynajmniej te, do których ja miałem linki. Tutaj cokolwiek widzimy, ale widzimy, że jest po prostu pobojowisko. Sytuacja jest naprawdę, naprawdę zła, moi drodzy. No ale chcę wam wlać trochę dobrej informacji, mieszkańcy południa, którzy być może mnie oglądają. Idzie do nas stabilizacja w pogodzie. Ja wiem, że to jest o kilka dni w sumie za późno, o te dni, które się stały, ale idzie do nas stabilizacja w pogodzie. Zapraszam serdecznie. Oczywiście na samym początku zerknąć trzeba na sytuację, jaka jest w Europie i od tego przede wszystkim będziemy zaczynać, więc zaczynamy właśnie od tej sytuacji. Zdjęcie satelitarne Europy z godzin wieczornych w niedzielę i widzimy cały czas duże zachmurzenie znajdujące się m.in. nad Polską, nad Europą Środkową, również nad Bałkanami, niż Boris z ciśnieniem 1008 hektopaskali. Nadal powoli zanikając, jeszcze tutaj kręci nam tym powietrzem, jeszcze tworzą się chmury, jeszcze występują opady. Na zachód od niżu Boris nie ma zachmurzenia, ponieważ tutaj mamy pole podwyższonego ciśnienia wyż również na wschód od naszych granic, od granic naszych sąsiadów Białorusi, Ukrainy, tam również bezchmurne niebo. Jeśli chodzi o opady, no to cały czas Ukraina i cały czas Morze Czarne produkują kolejne strefy opadowe, które docierają do Polski południowo-zachodniej, przede wszystkim do województwa lubelskiego i to wszystko jeszcze będzie wędrowało najbliższej nocy w kierunku m.in. Polski zachodniej, zgodnie przede wszystkim z cyrkulacją wokół tego niżu. Przejdźmy tutaj bezpośrednio do Polski i widzimy, że jest bardzo dużo zachmurzenia w Polsce, ale na tą chwilę przynajmniej tutaj na tych terenach najbardziej dotkniętych tą trudną sytuacją, tutaj mamy chwilową przerwę w tych chmurach. Te główne strefy opadowe odsunęły się od nas, odsunęły się tutaj przede wszystkim na Czechy, ale jeszcze mamy jedną strefę, która będzie przemieszczała się właśnie nad południowy zachód Polski i jeszcze te Tą strefę opadową mieszkańcy południowego zachodu będą musieli, że tak powiem, przyjąć. Ta strefa opadowa dosyć szybko powinna wędrować nad Polskę południowo-zachodnią, no i potem cała ta strefa, cały ten front już opuści nasz kraj. 1020 hektopaskali w Polsce północno-zachodniej, tamte ciśnienie jest najwyższe, 1012 w Polsce południowo-wschodniej, to ciśnienie już zaczyna wzrastać. Oznacza to, że niż zaczyna słabnąć i odsuwać się od naszych granic, ale no tak jak mówię, stało się tutaj jeszcze raz raport z Głuchołazów, to jeszcze z godzin porannych, tam sytuacja jest tak dynamiczna, że w sumie z minuty na minutę się to zmienia. I przejdźmy tutaj do sumy opadowej na ostatnie 24 godziny, tym razem do niedzieli. I co my tutaj widzimy? Widzimy, że największe te sumy opadowe nadal były właśnie w ciągu ostatnich 24 godzin na południu województwa opolskiego, no i na południu i południowym zachodzie województwa śląskiego, tutaj też w części województwa małopolskiego. No i tak jak wspominam, zerknąłem teraz na stronę imgw.hydro.imgw.pl. No i tutaj, moi drodzy, południowy zachód Polski, stany przekroczone, oczywiście stany alarmowe. Tutaj sytuacja jest bardzo trudna w województwie dolnośląskim, w województwie opolskim, w województwie śląskim. I cóż, też uprzedzam, strona hydro.imgw.pl ma problemy z działaniem. Ja miałem problemy dzisiaj praktycznie przez cały dzień z zalogowaniem się, z pobraniem map, ale jak poczekacie dłużej, to oczywiście ona działa. Widzimy raporty na tą chwilę. Najgorsza sytuacja jest na rzece Biała Głuchołaska nadal ponad 5 metrów wysokości. Nysa Kłodzka, tutaj oczywiście jest problem z czujnikiem. Oczywiście dalej Złoty Potok, Nysa Kłodzka i Biała Lądecka. Generalnie te wszystkie rzeki w Kotlinie Kłodzkiej na południowym zachodzie, zaznaczone na kolor czerwony, no tam jest sytuacja po prostu zła. Poniedziałek. Jeśli chodzi o poniedziałek, niż, który przyniósł nam tą złą tak naprawdę pogodę w Polsce południowej, przede wszystkim powoli będzie zanikał. Nadal będzie jego centrum znajdowało się nad północną Serbią, ale ciśnienie cały czas będzie rosło, 1008, następnie 1009 hektopaskali. Na zachodzie nad kanałem La Manche utworzy się kolejny wyż, wyż Serkan z ciśnieniem 1030 hektopaskali. Na północy wyż Reinhold, który przemieści się z nad właśnie kanału La Manche z ciśnieniem 1025 hektopaskali i wyż Quentin, którego ciśnienie znów wzrośnie do 1035 hektopaskali. To oznacza znów dominację wyżów nad Europą i powrót suchej aury z dosyć wysokimi jak na wrzesień temperaturami. Na południu jeszcze pole obniżonego ciśnienia w poniedziałek, ale z godziny na godzinę tutaj sytuacja pogodowa będzie się poprawiać. W poniedziałek ciepłe powietrze znów popłynie szerszym strumieniem nad Polskę północną przede wszystkim. Nad Polską południową jeszcze będą to temperatury trochę niższe związane z tym już odsuwającym się na południe frontem atmosferycznym, więc tak jak mówię, wraca trochę cieplejsza i spokojna przede wszystkim aura. No ale musimy jeszcze przetrwać noc, bo w nocy te opady jeszcze będą występowały i tak jak mówiłem, w momencie nagrywania tego odcinka na krańcach południowo-zachodnich nie powinno padać, ale już z godziny na godzinę ta strefa opadów z Polski centralnej znów, że tak powiem, runie na południowy zachód Polski i tu do godzin porannych będzie znów padać lokalnie intensywnie, szczególnie mocno na południowym zachodzie i południu województwa dolnośląskiego, trochę mniej w województwie opolskim, ale również rozpada się na południu województwa małopolskiego i w województwie podkarpackim. W nocy oczywiście cały czas obowiązuje prognoza sum opadów sieci obserwatorów burz. Ją możecie znaleźć na stronie obserwatorzy.info. No i tutaj, tak jak mamy informacje kolorem czerwonym zaznaczone tereny przede wszystkim Jeleniej Góry, ponieważ tam tego deszczu w niedzielę i w nocy z niedzieli na poniedziałek mogło sumarycznie może spaść do 90 mm. Drugi poziom to tutaj Polska zmęczenie po tym całym tygodniu tutaj ogarniania. Na południowym zachodzie województwa dolnośląskiego mamy tutaj deszcz od 70 do 90 mm i tutaj na obszarze koloru żółtego jest to pierwszy stopień zagrożenia i deszcz od 40 do 70 mm. W nocy, szczególnie w pierwszej części nocy, nadal burze mogą się pojawiać, przede wszystkim przed tą strefą opadową i tutaj w Polsce południowo-zachodniej, a więc województwo dolnośląskie, województwo opolskie, północ województwa śląskiego i województwo wielkopolskie. Tu w godzinach wieczornych, w momencie nagrywania mamy konwekcję i to mogą się burze pojawiać. Na północy już burze raczej być nie powinno, natomiast jeszcze są możliwe na południu również. W związku z tym cały czas polecam instalację aplikacji Monitor Burz, bardzo dobrej aplikacji moim zdaniem, która będzie Was ostrzegała właśnie przed tymi niebezpiecznymi zjawiskami. Temperatury w nocy dosyć wysokie w Polsce północnej i północno-wschodniej do 18 stopni Celsjusza. Im dalej na południowy zachód, tym chłodniej na południu województwa dolnośląskiego, województwa opolskiego 10 do 12 stopni Celsjusza i tam jeszcze, szczególnie w Sudetach, w wyższych partiach silniejszy wiatr do 70 km na godzinę, na wybrzeżu, na krańcach północno-zachodnich do 40 km na godzinę, na pozostałym obszarze od 10 do 20 km na godzinę.
Poniedziałek, no to już zanikające opady, szczególnie w pierwszej części dnia do południa na południu województwa dolnośląskiego, również województwa opolskiego, ale też na południu województwa małopolskiego i województwa podkarpackiego. Po południu już powinny tam występować tylko słabe deszcze przelotne, ale zachmurzenie będzie utrzymywać się do godzin wieczornych, natomiast coraz więcej rozpogodzeń w Polsce północno-wschodniej i północnej, więc tam również będzie mocniejsza insolacja słoneczna. Tutaj przygotowałem Wam jeszcze akumulację opadów od niedzieli, od godzin wieczornych do poniedziałku do godzin wieczornych. No i największa akumulacja opadów na południu i południowym zachodzie województwa dolnośląskiego. Na południe od Lubania mamy 40 do 50 mm, natomiast tutaj na pozostałym obszarze Polski południowej od 10 do 20 mm punktowo do 30 mm, ale już widzimy, że tych opadów będzie zdecydowanie mniej. Tak jak wspominałem, insolacja słoneczna, szczególnie w Polsce północno-wschodniej, spowoduje, że temperatury szybko wzrosną i w województwie podlaskim, na północy mazowieckiego i w warmińsko-mazurskim będzie na termometrach nawet do 27 stopni Celsjusza, podczas gdy na południu Polski od 8 do 14 bądź 15 stopni Celsjusza. Tutaj ważna uwaga, zaczynamy dostawać się oczywiście pod pole oddziaływania wyżu, to spowoduje, że już burz tutaj na tych obszarach raczej być nie powinno. W poniedziałek natomiast porywy wiatru znów będą silniejsze w Polsce wschodniej. Wynikać to będzie z tego, że znów zacznie wiać wiatr ze wschodu, suchszy wiatr, który znów będzie wiał mocniej, ale będzie przynosił też wyższe temperatury, tam do 40 bądź 50 km na godzinę. W Sudetach nadal porywy do 80 km na godzinę. Moi drodzy, sytuacja jest dynamiczna w Polsce południowej i południowo-zachodniej, więc jeżeli jesteś chociażby w miejscu, gdzie być może niedługo będzie fala powodziowa, to tutaj kilka informacji, chociaż ufam i wiem, że już o tym wszystkim po prostu wiesz. Zachmurzenie i opady w kolejnych dniach. We wtorek już bezchmurne niebo prawie w całym kraju, jedynie na południu trochę więcej zachmurzenia, ale już wszędzie bez opadów. Temperatury bardzo wysokie w Polsce północnej do 27-28 stopni Celsjusza, na krańcach południowych 16-17 stopni Celsjusza, w Tatrach 8-9 stopni Celsjusza. Wiatr najsilniejszy w Lubelskim do 40 km na godzinę, poza tym od 10 do 20 km na godzinę. Środa to bezchmurne niebo praktycznie w całym kraju i w całym kraju również bez opadów, z temperaturami troszeczkę niższymi niż we wtorek, ale nadal 25 stopni Celsjusza w Polsce północno-wschodniej, w Polsce centralnej 20-22 stopnie Celsjusza, w Polsce południowej 18-19 stopni Celsjusza i uwaga, w Tatrach w środę zacznie mocno wiać. Wiać zacznie do 90 km na godzinę, dlatego tutaj uważajcie na pozostałym obszarze od 10 do 30 km na godzinę. Moi drodzy, kolejne dni, tutaj mamy zestawienie od 16 do 25. Pogoda będzie iście wyżowa, więc tu sytuacja również będzie w miarę klarowna. Widzimy powolne wzrosty temperatur. Tutaj pokazuję dla Wrocławia do 25 stopni Celsjusza do 18 września. Potem delikatny spadek temperatur, po prostu niezwiązany z niżami, tylko wyżej troszeczkę zmienią swoje położenie i zacznie spływać chłodniejsze powietrze, ale nadal to będą temperatury w dzień powyżej 20 stopni Celsjusza, w nocy będą spadać do 10-11 stopni Celsjusza. Tak jak wspominałem, cały czas będziemy pod wpływem wyżów. Te wyże praktycznie do 21 bądź 22 będą stabilizować pogodę w Polsce. Ta stabilizacja jest w tym momencie kluczowym na pewno bardzo potrzebna. Sumy opadowe dla Wrocławia będą wzrastały jeszcze w nocy z niedzieli na poniedziałek, ale już w poniedziałek, a szczególnie od wtorku wszystko zacznie się normować, będzie bez opadów i tu również dobra informacja właśnie dla południowego zachodu. Też uspokoi się wiatr. W porywach jeszcze w poniedziałek do 40 km na godzinę punktowo może powiać, ale już od kolejnych dni będzie zdecydowanie spokojniej, od 25 do 30 km na godzinę. Moi drodzy, dziękuję Wam za to, że byliście ze mną podczas całego tego tygodnia, tych trudnych materiałów i analiz, które trzeba było wykonywać. Cieszę się, że mogłem Wam w tym pomóc. Cieszę się też, że ten kanał dla Was też stał się niejako podporą i przeszliśmy tutaj przez te analizy razem, więc cóż, widzimy się oczywiście z nowymi siłami w kolejnych materiałach, w kolejnych live'ach. Ja ze swojej strony jeszcze dziękuję naszym nowym wspierającym na YouTubie, panu Łukaszowi i panu Jackowi. Kłaniam się nisko również pozostałym wspierającym i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam. Dziękuję za to, że obejrzałeś ten materiał do końca. Wspieraj nas poprzez subskrypcję tego kanału, daj łapkę w górę bądź łapkę w dół temu filmowi, napisz komentarz, niech komentarze będą polem do dyskusji. Możesz wesprzeć nas na YouTubie poprzez przycisk wesprzyj bądź podziękuj, możesz wesprzeć nas na Patronite bądź postawić nam przysłowiową kawę. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Dziękuję.